Jaki jest cel dla pana tego wtajemniczenia w ten świat karate?
Ale to nie traktuję tego w kategoriach takich, że mam jakiś cel.
Mhm.
Od po prostu gdzieś tam kiedyś w wieku lat 17 wsiąkłem w to. A odkąd założyłem swoją własną szkołę, co było absolutnie dziełem przypadku, bo ja to zacząłem trenować ludzi, dzieci trochę jakby tak z konieczności. Inne były plany, a potem szkoła już była, nie było komu, ja się za to zabrałem. Potem zaczęło się okazywać, że to całkiem nie najgorzej wychodzi. Na pierwszych mistrzostwach, na które pojechałem z moimi dzieciakami, pojechaliśmy tylko w trójkę i przywieźliśmy, żebym nie skłamał, ale 4 złote medale. To ciekawe. A na kolejnych mistrzostwach, teraz tych najświeższych, które się odbyły w kwietniu tego roku, obroniliśmy wszystko, co było w zeszłym roku i jeszcze dorzuciliśmy parę innych, także nie jest źle. To mi systematyzuje mocno życie. Zupełnie zacząłem inaczej na karate patrzeć, odkąd sam zacząłem kogoś trenować.
Mhm.
Dużo bardziej jakoś tak wnikliwie. To na człowieku wymusza pewną odpowiedzialność, większą świadomość. Człowiek, no karate po prostu zahartowało mój charakter, tak bym to rzekł.
A był taki moment, że myślał pan o tym, żeby zostawić aktorstwo i pójść tylko drogą związaną z karate?
Ale mnie to w ogóle zastanawia, dlaczego, <clears throat> bo to jest jedno z najczęściej zadawanych pytań. Znaczy się,
Nie, bo wydaje mi się, że to angażuje czas, zdrowie, tak.
nawet właśnie, ale na Boga, przecież jedno z drugim wcale się nie musi wykluczać, jedno z drugim nawet się nie musi uzupełniać, po prostu mogą gdzieś sobie iść obok siebie. To nie jest tak, że ja, nie wiem, 24 godziny na dobę, 365 dni w roku to spędzam na planie jednym, drugim filmowym.
Mhm.
To są jakieś tam mity, no. No może jest kilkunastu aktorów w tym kraju, którzy tak mają, rzeczywiście są jakoś szczególnie na topie, ale generalnie to każdy z nas ma czas na swoje pasje. Jedni, nie wiem, robią fantastyczne meble, jak Piotr Polk na przykład, inni, nie wiem, tam w świat win wsiąkli, a jeszcze inni trenują karate tak jak ja. I to mi w żaden sposób nigdy jedno z drugim się nie kłóciło.